Boże, żebym się nie przewrócił. O, wiedziałem. Wiedziałem, że do tego momentu dojdzie. Więc elo, velo, rowerzyści, kolarze, to co dzisiaj Wam pokażę, to koła z Dalekiego Wschodu, czyli model Ican FL 40 Max. Koła no nie do końca nadające się do tego roweru, ale czy faktycznie to się o tym do końca przekonamy, bo wybrałem ten model ze względu na własne preferencje, a co się okazało, że są to koła bardziej szosowe niż typowo gravelowe, ale czy faktycznie do gravela się nie nadaje, to o tym oczywiście Wam powiem. Będę chciał Wam porównać delikatnie do moich poprzednich kół, czyli powiedzmy te Elite Wheelsy i Vinci. Oraz mam dla Was dobrą informację, dla mnie dobrą, nie wiem jak dla Was, ale na szczęście to na ten moment koniec z hooklessem. Nie mogłem się tego momentu doczekać. Już od dłuższego czasu w gravelu korzystam z obręczy bezhaczykowych, które mają jakieś niby swoje plusy, ale mają też oczywiście i minusy. Jak widzieliście na kanale, miałem parę nieprzyjemnych sytuacji związane pewnie głównie przez to, że obręcze były w systemie hookless. I ja mówiłem, że też nieraz w wiadomościach prywatnych, w komentarzach, że ogólnie hookless odradzam. To, że ja jeżdżę, to nie znaczy, że wy musicie. Po prostu też od razu może dla sprostowania, dlaczego ostatnio jeździłem na kołach Vinci w systemie hookless, mimo że hookless nie lubię. Z tego powodu, że tamte koła były bardzo lekkie, sztywne, świetnie się toczące. No, masa tam chyba około 1200 gramów, to jak na koła gravelowe o stożku 40 mm, czyli tak samo jak tutaj, to bardzo piękna masa. O, wiedziałem. Wiedziałem, że do tego momentu dojdzie. No wieje strasznie tutaj. To była bardzo piękna masa, ale zawsze z tyłu głowy była ta niepewność, czy tym razem coś się złego nie stanie. I będę też Wam chciał może przypomnieć, a może teraz Wam od razu przypomnę, jakie to były przypadki. Raz, ale akurat tutaj tego nie było na kanale, ale raz na przykład jadąc na pierwszych kołach Vinci GRV 44, gdzieś tam próbowałem sobie zdobyć segment na jakimś tam single tracku i zauważyłem, że one mi tutaj gdzieś delikatnie wyszły. Nie zsunęły się, no bo na oponach Wolfpack, one nie zsunęły się kompletnie, ale delikatnie wyszły. Po tym jak wziąłem i po tym jak spuściłem powietrze, jeszcze raz napompowałem, wszystko było ok, przez dłuższy czas nic się z tymi kołami nie działo. Aż do momentu, jak chciałem porównać porównanie szosy do gravela na kołach Vinci i na oponach Wolfpacka.
Tak sobie jechałem rekreacyjnie, napompowane z tyłu 3,5 bary, czyli tak 3,5 bara, czyli wcale nie aż tak dużo jak na gravel. I jadę, jadę, gadam, gadam, a nagle puf, hookless. Opona się ześliznęła, więc musiałem oponę nałożyć, napompować no to trochę mniej ciśnienia i było ok. Raz na Robinsonadzie, już nie pamiętam, czy to pierwszej, chyba drugiej, przejechałem około 200 km na niecałym jednym bara. Nie wiem, jak to się stało, że nagle mi zeszło powietrze, nie wiem, czy to po prostu gdzieś coś uszło nagle, czy po prostu opona się przebiła i zakleiło oponę, chociaż nie było po oponie widać, żeby coś tam... Boże, jak zaczyna wiać. Zaraz muszę zmienić miejscówkę, bo no tutaj się przecież nie da wytrzymać. Po oponie nie było nic widać, żeby gdzieś tam się przebiła, więc to też może było spowodowane hooklessem, nie wiem, choć się domyślam. No i ostatni przypadek na oponach Challenge'a, gdzie no, zahaczyłem o jakiś tam powiedzmy krawężnik, opona się ześliznęła i przywaliłem obręczą w beton, gdzie obręcz pękła. I tutaj może nie będę zganiał bezpośrednio na opony, nie będę zganiał też na hookless. Wina może być trochę tego, trochę tego, to by trzeba było tam dokładnie analizować. Jedno jest pewne, że jeżeli macie obręcze w systemie hookless, to musicie mieć bardzo kompatybilne z tym systemem opony. I mimo że na przykład Wolfpack i Challenge, one były napisane, że są kompatybilne w systemie hookless, to ja im do końca jakoś tam nie wierzyłem. Teraz mam te Hutchinsony i powiem szczerze, że widać od razu, od samego założenia, że one trochę inaczej leżą na właśnie obręczach w systemie hookless i one wydawały się pewniejsze. I pewnie teraz jakoś na Vinci GR V40 Race nie bałbym się tak mocno właśnie na nich jeździć w tym sezonie. Tak jednak dla świętego spokoju chcę potestować coś nowego. Z tego powodu, że w tym rowerze mam ramę Ican X Gravel, chyba dwójka, gdzie no nigdzie nie widać, że to jest ich rama, bo nie ma żadnego napisu, ale no to jest rama zakupiona za moje własne, prywatne pieniądze, więc akurat jeżeli chodzi o wybór tej ramy, nie jest w żaden sposób sponsorowany. Jeżeli chodzi o koła, to akurat Ican, a dokładnie pani Nikola sama się do mnie odezwała, czy nie chciałbym potestować czegoś nowego. I ja tak sobie pomyślałem, że rama Ican, koła Ican to by się tak może nie gryzło, może by to było nawet fajnie kompatybilne, więc z miłą chęcią je potestuję. I dzisiaj właśnie Wam opowiem mniej więcej co nieco o tych kołach.
No. Dobra, jeżeli chodzi o koła, no to oznaczam jako materiał sponsorowany, no bo dostałem je za free do potestowania, ale oczywiście to nie wpływa na jakby moją opinię. Myślę, że na razie to jest taka wstępna jakby recenzja tych kół, a z czasem jak mi się przez sezon sprawdzą bądź nie sprawdzą, no to będzie pewnie jeszcze jakieś podsumowanie tego zestawu, ale zobaczymy. I jeżeli chodzi tak, tam dużo było różnych kół do wyboru, czy jakieś wyższe stożki, 50, czy jeszcze jakieś mniejsze. Ja chciałem znaleźć coś do 40 mm maksymalnej wysokości. Z tego powodu, że jeździłem już na większym stożku jak 44 i uważam, że do gravela powyżej 40 to jest już przerost treści nad formą, czy przerost formy nad treścią. I to nie ma do końca racji bytu, z tego powodu, że takie stożki się trochę ciężej rozpędzają, a wiadomo, w gravelu bywa różnie. Jeżeli jesteście pewni, że jeździcie tylko po szutrach premium z wysokimi prędkościami powyżej 300 km na godzinę, no to jeszcze ten stożek 44 czy nawet większy może ma i sens. W momencie, kiedy, wiadomo, tereny są różne, bo to co chwilę trzeba gdzieś tam przyspieszyć, skręcić, są jakieś nierówności, no to lepiej wybrać mniejszy stożek, bo będzie po prostu niższy i będzie się lepiej napędzał, będziecie mniej energii tracić na to, aby ponownie napędzić do jakichś tam wyższych prędkości. Więc mówię, 40 to max. Chciałem jakieś 35-38, ale te profile, jak tam analizowałem, no to one z reguły były trochę węższe, bo tutaj ten stożek o wysokości 40 mm, czyli FL40 Max, ma prawie 30 mm szerokości zewnętrznej. Przez to, że nie są hookless, tylko hook bądź tube, bo less to jest, że wiecie, że bez haczyków, a bez lesu, no to są, że z haczykami. No, to średnica wewnętrzna 23 mm, przez co opona na pewno się troszeczkę inaczej układa. Nie mierzyłem tego suwmiarką, więc mi wybaczcie, ale tak na oko widać, że ten milimetr dwa ona jest jakby trochę węższa, bo normalnie ma 40 mm i teraz wydaje mi się, że tyle ma, a w momencie, kiedy miałem na przykład Vinci, no to widać, że ta opona miała taki trochę szerszy balon.
Logiczne i chyba no też nie muszę jakby tam udowadniać tego, że faktycznie tak jest. Musicie uwierzyć mi na oko. No. Waga katalogowa to 1350 gramów i ważyłem je na dobrej wadze marki WAR i tam mi wyszło poniżej 1300, łącznie chyba dokładnie 1280, więc nie wiem, czy to jest jakiś błąd wagi, czy błąd ich pomiarów, ale co do kół, to one przed wysyłką były sprawdzane. Dostawa kurierska trwała szybko, bez żadnych dodatkowego cła, ale na przesyłkę musiałem trochę poczekać, bo zanim one były wyprodukowane, sprawdzone, no dostałem normalnie zdjęcie z moimi kołami, mam nadzieję, że z moimi, że są już sprawdzone i są gotowe do wysyłki. Jak już przyszły w standardowym kartonie, takim typowym dla kół, w środku były one zabezpieczone dodatkowo pianką. Zdziwiłem się, ale nie były, na przykład nie była założona taśma. Taśmę dostałem osobno wraz z zaworami tubeless, musiałem sobie tą taśmę założyć sam. Fakt, że taśma dosyć przyjemna do nakładania, bo nie była ona taka sztywna, jest fajna, elastyczna, z fajnym klejem, ale no fakt, że nie było tego od razu nałożonego, więc taki troszeczkę na minus, bo no ja akurat lubię zakładać taśmy na system bezdętkowy, ale nie każdy umie, nie każdy chce, nie każdy musi wiedzieć, jak to się robi, więc jeżeli tego nie umiecie, to musicie się wiązać z kosztami, że może to za Was zrobić serwis. Zawory, no takie powiem Wam zwykłe, standardowe, one wyglądają trochę jak od dętki, nic nadzwyczajnego, ale no działają. Oblepiłem taśmą, założyłem zawór. Powiem szczerze, że pierwszy efekt był taki, że słychać było, jak powietrze ucieka, bo one tutaj mają taką otwór, oczywiście na ten, może znajdę teraz? Znajdę, tutaj jest. Tu jest otwór na to, żeby jak złapiecie trochę tam wody w obręczach, żeby to wszystko tam wyleciało. I właśnie po raz pierwszy jak wziąłem i napompowałem, to czuć było właśnie, jak tym otworem ucieka, więc myślałem, że nie złapię szczelności, ale no tam wiadomo, wyszejkowałem trochę koło, mleko gdzieś tam załapało i od tamtej pory ładnie trzyma ciśnienie, bo mija już jakiś tydzień i ja jeszcze nie pompowałem. Napompowałem chyba do 2,5 z przodu, 3,0 z tyłu. No i nie mam teraz ze sobą, o Jezus, nie mam teraz ze sobą pompki, ale odwaliłem. <laughs> Po raz pierwszy od dłuższego czasu zapomniałem wziąć swojego zestawu, więc byłby numer, <laughs> jakbym przebił obręcz. Nie chcę krakać, bo niby nie mam daleko, jakieś 7-8 km, nie no, może trochę więcej, bo się odbiłem. Więc jakby teraz było coś nieprzyjemnego, to było Memory 5 i Wóz serwisowy musiałby podjechać, ale mam nadzieję, że szczęśliwie dojadę, bo szykuję się na Lajkonika, więc jak wy to już oglądacie, to ja już jestem prawdopodobnie po Lajkoniku, znaczy na pewno jestem po Lajkoniku, tylko nie wiem, czy ja tam dojadę do mety bez większych takich niemiłych przygód, czy po prostu będzie to kolejna wspaniała przygoda, więc wy jak to oglądacie, to już wiecie, co tam się wydarzyło, bo jeżeli obserwujecie moją strawę bądź Instagramy, to już powinniście dawno o tym wiedzieć. No ja jeszcze nie wiem, nagrywając, co mnie czeka. Przyznam się, że jestem trochę wydygany, ale no co, wyjątkowo Lajkonika jadę nie dość, że dłuższy dystans, bo zazwyczaj jadę 200 km, to jadę na szosie, więc no tych kół tutaj akurat teraz nie sprawdzę na dłuższym dystansie, ale już za niedługo na pewno coś będzie, więc tam spokojnie, nie martwcie się, te koła na pewno przejdą długodystansowy test, chyba że coś się okaże, że coś jest z nimi nie tak, ale raczej obręcze, raczej ramy Icana zbierają pozytywne opinie, więc myślę, że Ican w karbon to umie się bawić i raczej z obręczami też nie będzie problemu. Dobra, jeżeli chodzi o takie rzeczy, specyfikacje jeszcze, no to już powiedziałem, wysokość stożka, waga, ilość szprych to 24 z przodu, 24 z tyłu, są to CX Ray Sapim i piasty jakieś sygnowane ich symbolem Ican D28. Są na łożyskach maszynowych, ale z tego co wiem, za niedługo trafią do sprzedaży, prawdopodobnie jeszcze na łożyskach ceramicznych. I to tyle chyba, jeżeli chodzi o takie rzeczy techniczne. Mówię, wybrałem je z tego powodu, że były w miarę stosunkowo lekkie, nie za duży stożek, ładnie wyglądający, bo wiadomo, stożek musi wyglądać. A przy okazji fajnie się toczą jako koła gravelowe. Powiem szczerze, że no trochę tam zasuwam po jakichś nierównościach, po różnych terenach. Teraz ostatnio była ta objazd gravelowych Mistrzostw Polski, gdzie były jakieś tam ujeby. Fajnie się toczą na asfalcie. Przy tych oponach Hutchinson Caracale Race w systemie właśnie bezdętkowym na asfalcie przy jakichś tam niecałych 3 atmosferach przód, tył, no to nie ma problemu, że przy 200 watach osiągnąć prędkość 30 na godzinę, więc to jest dobry wynik według mnie, więc one i na pewno dobrze sprawdzą się szosowo, tym bardziej, że patrząc, że ich średnica zewnętrzna to jest 29, jakbyśmy założyli oponę 28, to pewnie by był ten stosunek taki aero, że wiecie, 5% węższa opona od obręczy, więc myślę, że szosowo też się bardzo dobrze sprawdzą, ale no ja wybrałem to do gravela i też już kiedyś jeździłem na Bontragerach szosowych w gravelu i to też mi się sprawdzało, więc to nie ma jakiejś reguły.
Nie czuć pod palcami, żeby one się jakoś tam uginały dosyć mocno, więc koła są ogólnie sztywne. Nie na tyle sztywne, żeby były jakieś niekomfortowe, tak jak na przykład było to w przypadku Elite Wheelsów Drive'u, gdzie koła były pod zakładką gravel, a używam je w szosie, bo są one bardzo, bardzo sztywne i lekkie, więc tutaj nie czuję, żeby no, było mi jakoś tak niekomfortowo w tej kwestii. Co do porównań do Vinci GRV 40 Race, no to toczą się dobrze, trochę gorzej przyspieszają, bo tam były chyba łożyska ceramiczne i trochę większa sztywność i mniejsza masa, więc no to chyba logiczne, że będą się lepiej przyspieszały, ale nie ma tragedii. Jest, no podejrzewam, że jak to ja zawsze mówię, Szary Kowalski nie zauważy za bardzo różnicy. Ja tam delikatnie zauważam, bo wiadomo, dobrej baletnicy to i rąbek spódnicy, ale nie ma tragedii i nie czuję, żeby to były koła, które będą sprawiały, że będę jakiś tam wolniejszy, więc to głównie jakie będę osiągał wyniki w tym sezonie, to dużo będzie zależało ode mnie, a nie raczej od tych kół. Chyba że coś się podzieje, no ale to nie wiem. Oczywiście ze wszystkimi dobrymi i złymi informacjami będę się z Wami dzielił na kanale. No i tyle. No, fajny mają ten napis taki hologramowy, delikatnie wypukły, ładnie się mieni w słońcu, więc no, design dosyć prosty, czarne, matowe, wiadomo, brudzące się, trzeba je czyścić co jakiś czas, no ale co, no, gravel nie jest po to, żeby go czyścić, tylko gravel po to jest, żeby nim jeździć, nie? No. Tak, jakiś upierdzielony faktycznie. Wstępnie wyglądają fajnie, toczą się dobrze, złego na razie słowa powiedzieć nie mogę. Dobry na pewno stosunek ceny do wagi, do tego, co oferują, no bo kosztują one $800. Z kodem rabatowym będzie jeszcze taniej, więc jak będziecie chcieli z niego skorzystać, to oczywiście skorzystajcie. Nikogo do tego oczywiście nie zmuszam, bo to musi być dobry wybór. Pamiętajcie, że to, co wy kupujecie, to, co wy chcecie, to musi być wasz dobry, nieprzymuszony wybór. Tak samo możecie jak coś zakupić na moim sklepie velobird.pl. Jakby jakiś tam liczniczek, coś było potrzeba, to oczywiście zapraszam, ale mówię, nikogo nie zmuszam, bo wiadomo, to trzeba chcieć. Trzeba chcieć. No, ja mam nadzieję, że ten rower to już będzie taka fajna racingowa maszyna. Na razie jeździ mi się na nim dobrze, ale chciałbym jeszcze trochę kilometrów porobić, aby móc Wam powiedzieć nieco więcej. I no na pewno trzeba przejechać jakiś dłuższy dystans. No. Dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Piąteczka.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.